To będzie mecz, na który czekali kibice obu drużyn. Prawdziwe starcie tytanów. Zagłębie Lubin zmierzy się z Legią Warszawa w tym arcyciekawym meczu. Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Nazywam się Tomasz Smokowski, a moim dzisiejszym współkomentatorem będzie Jacek Laskowski. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Zespół Zagłębia Lubin zmierzy się z warszawską Legią.
Mam nadzieję, że piłkarze obu drużyn nas nie zawiodą i zobaczymy ciekawe, emocjonujące spotkanie.
Teraz będzie niebezpiecznie! Tak jest! Mamy bramkę! Takie otwarcia meczów to ja lubię! Prowadzą zatem jeden do zera. Czysta interwencja i zaczną zza linii bocznej. Damian Dąbrowski. Dąbrowski. Zagłębie zdobywa przestrzeń na skrzydle. Mogło być groźnie, ale wybija piłkę po tej wrzutce. No i po ataku, dobra interwencja. Teraz ratuje przed stratą gola. Zrobiło się dużo miejsca na skrzydle dla Legii. Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem. Luquinhas. A teraz Luquinhas.
Luquinhas. Arbiter przyznaje rzut wolny na korzyść warszawskiej Legii. Świetna i pewna interwencja bramkarza po tym rzucie wolnym. A teraz Mateusz Wdowiak. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. Marc Gual. Bartosz Kapustka. Kapustka. Luquinhas. Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie? A teraz czas na przerwę. Arbiter. Rozpoczynamy drugą połowę. Przekonamy się, czy Legia będzie w stanie zagrać lepiej i odrobić jednobramkową stratę. Bartosz Kapustka. Kapustka. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Udaremnił tę szansę, świetnie się tutaj zachował. Dobrze wyjaśnia w szesnastce. Świetnie zastawia się przed próbą zabrania piłki. Czy ktoś jest w stanie ją odebrać? Nic z tego, spokojnie broni bramkarz.
Za nami ładny kwadrans gry w wykonaniu Legii Warszawa. Teraz tylko pytanie, czy tę przewagę w środku pola będą w stanie wykorzystać? Do wyrównania potrzebują jednej bramki. Z taką grą powinno się udać.
Nieudana teraz próba utrzymania się przy piłce. Paweł Wszołek. Kapustka. Nie rezygnują z doprowadzenia do remisu, to jasne, ale szanują piłkę, rozważnie konstruują akcję.
Rozpoczęło się ostatnie dwadzieścia minut tego spotkania. Bartosz Kapustka. Legioniści oddają piłkę. Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie. Obie ekipy doszły do wniosku, że przyszedł czas na zmianę. Czy wpłynie to na obraz gry? W okolice jedenastki teraz wrzuca. Ależ robotę zrobiło teraz krycie. Dzięki temu piłka po tym uderzeniu głową ląduje daleko od celu.
Kibice drużyny gospodarzy ledwo panują nad sobą. Te ostatnie minuty dłużą się w nieskończoność. Rezultat wciąż korzystny, ale doskonale wiemy, że w takich końcówkach wielu traciło prowadzenie. Czekają z utęsknieniem na ostatni gwizdek. Czy się uda?
Mamy zatem zmianę w Legii Warszawa. No, grając w ten sposób drużyna sama naraża się na niebezpieczeństwo. Szukają teraz gola wyrównującego. Ta akcja może zakończyć się powodzeniem. Nie było wiele przerw, więc tylko mi... Uwaga, wychodzi sam na sam! Sędzia gwizdże.